Analiza indeksów, witam trzynastego listopada. Na indeksie WIG dwadzieścia doszło, jak wiadomo, do przełamania istotnej zapory popytowej Fibonacciego dwa tysiące czterysta dwadzieścia siedem trzydzieści jeden wraz z przebiegającą w tym rejonie median line. No i efektem tego przełamania jest test kolejnej strefy wsparcia dwa tysiące trzysta dziewięćdziesiąt pięć dwa tysiące czterysta, gdzie popyt próbuje inicjować działania odwetowe, natomiast no, można mieć wątpliwości co do stylu tych działań. Ewidentnie póki co bykom brakuje determinacji, a pierwszą oznaką wzrostu presji popytowej byłoby tak naprawdę przełamanie strefy dwa tysiące czterysta dwadzieścia siedem trzydzieści jeden, posiadającej obecnie istotne wzmocnienie w postaci zniesienia trzydzieści osiem i dwa całego impulsu, impulsu podażowego. Tak więc w tej chwili, analizując WIG dwadzieścia, na pewno warto cały czas zwracać uwagę na dość istotny kolejny węzeł popytowy dwa tysiące trzysta dziewięćdziesiąt pięć dwa tysiące czterysta i najbliższą strefę wsparcia dwa tysiące czterysta dwadzieścia siedem trzydzieści jeden. Na kontraktach z kolei trwa próba obrony pojedynczego zniesienia sześćdziesiąt jeden i osiem całego impulsu wzrostowego, to jest poziom dwa tysiące czterysta cztery i już od, od wczoraj obserwujemy duże kłopoty z negacją najbliższej lokalnej intradayowej zapory podażowej dwa tysiące czterysta dziewiętnaście dwa tysiące czterysta dwadzieścia trzy. Warto podkreślić, że ta strefa posiada w tej chwili dodatkowe wzmocnienie w postaci górnej linii kanału trendowego, a kluczowym węzłem podażowym pozostaje niezmiennie strefa dwa tysiące czterysta trzydzieści cztery trzydzieści siedem. Tutaj yy, przecinały się wczoraj, widać to dokładnie w tym miejscu, aż trzy linie. W tej chwili mamy tylko wzmocnienie w postaci wewnętrznej linii trendu. Niemniej jednak no, nadal zwracałbym uwagę właśnie na węzeł podażowy trzydzieści cztery trzydzieści siedem. Pisałem sporo dzisiaj o tej strefie w swoich opracowaniach. Wydaje mi się, że dopiero po przełamaniu, ewentualnym pokonaniu tutaj podaży moglibyśmy mówić o relatywnie silnym w ujęciu krótkoterminowym sygnale technicznym. O negatywnym wskazaniu z kolei należałoby powiedzieć w momencie przełamania strefy dwa tysiące trzysta dziewięćdziesiąt trzy dziewięćdziesiąt sześć, która posiada wzmocnienie w postaci zielonej dolnej median line. Jest to w moim odczuciu ważna strefa wsparcia Fibonacciego. Jeśli chodzi o indeks DAX, to tutaj w grze cały czas pozostaje węzeł dziewięć tysięcy czterysta pięć, dziewięć tysięcy czterysta siedemdziesiąt dwa i póki co popyt nie potrafi uporać się z tą przeszkodą, a tutaj ważnym wzmocnieniem jest wiarygodna, przełamana wcześniej dolna linia kanału trendowego. Wsparciem niezmiennie pozostaje strefa dziewięć tysięcy trzy, dziewięć tysięcy czterdzieści dwa. Z kolei jeśli chodzi o S and P pięćset, yy, informowałem wczoraj, że Pierwszym sygnałem mogącym doprowadzić do wzrostu aktywności podaży byłby powrót indeksu tutaj poniżej poziomu dwa tysiące dziewiętnaście. Jest to związane z testem w tej chwili zniesienia sto trzynaście procent, który, które tradycyjnie traktuje, powinniśmy traktować jako filtr cenowy dla przełamanego już wcześniej poprzedniego szczytu. Jeśli zatem doszłoby do wzrostu w tej chwili presji podażowej i w efekcie zamknięcie indeksu S and P wypadłoby poniżej poziomu dwa tysiące dziewiętnaście, a w następnej kolejności niedźwiedziom udałoby się również doprowadzić do przełamania najbliższej zapory popytowej tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt sześć dwa tysiące, moglibyśmy dopiero powiedzieć o pierwszym negatywnym sygnale technicznym. Dziękuję bardzo.